And I'm crooked little town, now I lost and never found. Fallen leaves, fallen leaves, fallen leaves on the ground. Run away before you drown, all the streets will be shut down.
trzy, dwa, jeden. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Grafuch i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Droga do kema z każdej broni. Już widzę, jak on tam leży w tym walonym rogu. Dobra. Wziąłem sobie K siedem, ponieważ według moich tutaj obliczeń K siedem zdobyła największą ilość głosów, to raz. A dwa, że... Skąd te strzały były? Tutaj jest. A dwa, że no to tyle chyba, nie ma dwa. Po prostu jest... <laughs> Powód jest jasny, że... Aj, z moi, mój zes. Jest, jest, powód jest jasny i oczywisty, że e, wybraliście tą broń wy. Jeżeli wszystko dobrze oczywiście policzyłem. Hmm, tutaj coś słyszę. Payback. O, na Dead Silence go słyszałem, to dziwne. Wow, jak go szybko zabiłem, no to się teraz sam zdziwiłem, naprawdę. Jestem w szoku. Tak chaotycznie biegam strasznie. Bezsensownie bym nawet powiedział. Siedzi gdzieś w rogu. Spróbujmy może tędy. Zawsze mam problemy ze wskoczeniem tutaj. Nie wiem czemu. Gdzie on jest? Tutaj jest, dobra. Dobra, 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 ale ja to schrzaniłem. <laughs> Haha, sam się zabił. Cool. Fajnie, fajnie. Wezmę sobie filtr ordera jeszcze. Co, cisza, spokój. Gdzie są przeciwnicy? W ogóle, jak widzicie, zastosowałem sobie troszkę inną taktykę, ponieważ mam support. Nie mam, jak to w zwyczaju, mm, specjalisty, tylko gram sobie na supporcie. Może wam się spodoba. Nie no, na krótki dystans ta broń jest niesamowicie dobra. Nie ma co gadać. Szczerze, żebym miał cel jakiegoś, to by było całkiem fajnie. Niestety on nie jest najlepszy. No właśnie o tym mówię. Holender.
Enemy SATCOM spotted.
Muszę wyjść zniszczyć tego Satcoma im. Co to jeszcze? E I D leżało. Dobra, Satcom destroyed. To jaka kampa w ogóle jest. Nie mam pytań. Co ten tucze tutaj, nie? Dobry typ.
Oracle ready for activation.
Idą mnie z dwóch stron. Cholera. Dobra, jednego mam.
Care package ready for delivery.
Mam drugą paczkę nawet, wow. Cisnę zdrowo. Cool, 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 cool. Na górę wlazł? Nie, nie ma go.
Enemy SATCOM spotted.
Uciekam, uciekam, uciekam. Jest na górze tutaj. Dobrze mi się zdawało. Nie, dostałem noża. <laughs> Kurde, na kamizelkach byłem oczywiście.
Friendly.
Aaaa, ale dobrze mi się gra z K siedem z tym. O Boże, jaki aim.
Crate ready.
Dobrze gra mi się z K siedem tutaj z tym. A wiecie co, sobie rzucę te paczki. Z tym supportem. Założyłem sobie kamuflaż w kotki, attachmenty do broni. O, maniak. A weźmy tego maniaka. I działko jeszcze.
Your sentry gun is ready.
Ale żeś mnie zaskoczył tak od razu. Zaraz zginę. Ponieważ nienawidzę maniaka. Gdzie ten kutas jest? O, jeszcze nie trafiłem go nożem. Dobra.
They destroyed your ammo crate.
To mnie ostrzelali już dobrze. Działko.
Oracle expired.
No miałem grać K siedem, ale ostatnio parę osób mnie prosiło, żebym pograł e, jakimiś assault skill streakami, więc no. Coś, coś jest, coś jest, jakiś assault powiedzmy.
Dobra, biegnijmy na pałkę. Na pewno ktoś w magazynie będzie siedział. Nic nie widzę w tym stroju, cholera. Giń. A nie mam już noża. Wow. No w końcu mnie zabił. Ale i tak nie jest źle. Ależ mam słabego cela. Hmm, hmm, hmm. Tutaj był niezły przeciwnik. Jest to moja dzisiaj druga gra dopiero. Ale pomyślałem sobie, że tak na rozgrzewkę akurat do K siedem można sobie pyknąć. Nie mam przejścia i co teraz? W ogóle mam nawet dwóch czy trzech dobrych gości widzieliście, wszyscy pykają sobie na Dead Silence. Więc cisnął zdrowo. Ten akurat nie miał, ale też go nie usłyszałem. No na dystans jest trochę trudno. Bym powiedział nawet, że jest całkiem trudno. Ale... Ale idzie, idzie zabić. Ten tutaj króluje. Nade mną. Nie umiem go trafić. No by go cholera, nie? Dobra, niech ten zostanie. Mam nadzieję, że taki rozgrzewkowy odcinek wam się podobał. trzydzieści do pięciu, trik numer czternaście na supporcie, więc coś innego niż specjalista. Mam nadzieję, że coś nowego nie będzie wam się nudzić i że przyjemnie wam się oglądało. Ja zapraszam następnego razu. Na razie, cześć, yo!